Moi drodzy, i stoję tutaj przy drogowskazie, a jestem na pomorskiej drodze Świętego Jakuba, o czym świadczą te muszle. I teraz tak, tutaj w lewo mam wzgórze Zielonka, do którego jest 500 metrów. Górę Piaskową już zaliczyłem, no była 400 metrów za mną. Gdybym chciał tylko obejść Jezioro Turkusowe, no to musiałbym iść tutaj po tych schodach. No ale nie wiem, no nie mam monety, rzuciłbym monetą, którą ścieżkę wybrać. Ale moi drodzy, 500 metrów to jest jak rzut beretem. Idę na to wzgórze Zielonka. I tak jak przed chwilą mówiłem, że można coś sobie zaplanować. Zaplanowałem sobie obejście tego jeziorka, ale moje wędrowanie polega na takim spontanie. Coś zobaczę, zapytam kogoś miejscowego, ktoś mi coś poradzi. No i idę, zmieniam kierunek mojego marszu. Myślę, że nie będę żałował ze zmiany decyzji co do kierunku mojego marszu. No ale tu widzę, że w lewo już trzeba będzie troszeczkę iść pod górkę. Tu jest jakiś szlaban. Także jesteśmy na granicy chyba. Co tutaj jest na tej tablicy? Tak, jesteśmy na granicy Wolińskiego Parku Narodowego. Także idziemy jego obrzeżami. Tutaj widzę, jest strzałka niebieska w lewo. A tutaj tak. Jezioro Turkusowe. No to skręcamy tutaj wzgórze Zielonka. No i do przodu. Pod górkę teraz.
No i taka fajna sprawa, że co kawałek są tablice informacyjne, informujące o różnych funkcjach lasu. No i tutaj w lewo punkt_widokowy Zielonka. Także podejrzewam, że już niedaleko do niego mam i zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. No tutaj jest takie ograniczenie. Podejrzewam, że dla pojazdów, żeby tędy nie wjeżdżały. No i szlak tutaj skręca w prawo. No, poza ścieżką to jest taki naturalny tutaj ten las. Zobaczcie. Drzewo się złamało, leży. Zostało tylko tutaj przecięte. O, bo leżało na ścieżce i przeszkadzałoby w przejściu. A tak to jest naturalny las. Stąd drewna nie można pozyskiwać. No tutaj dochodzę do jakiegoś drogowskazu. Znowu rozwidlenie szlaków. Popatrzmy. Tak, czyli idę od jeziorka Turkusowego. W prawo mam wzgórze Zielonka, a prosto jest 400 metrów do Grodziska. Także idziemy tutaj teraz do góry. No mamy do pokonania kilkanaście schodów i będziemy już na wzgórzu. O, gdzieś jak ktoś strzela. No nie będę was zanudzał tymi schodami, bo już się trochę zasapałem, także jak już będę blisko szczytu, to się znowu odezwę. No i już jesteśmy prawie na szczycie. Mamy wiatę, no i jakiś ładny taras widokowy. Zaraz to wszystko obejrzymy. Góra Zielonka. Wodniczka. Wsteczna delta Świny.
Moi drodzy, dotarłam wreszcie.
No moi drodzy, popatrzcie teraz na tą wsteczną deltę Świny. Tak ona się tutaj prezentuje z góry Zielonka. No a tutaj obok mnie też jest taka osoba, która ma kanał Wszędobylska Samochwała i bez przerwy mi wchodzi w kadr.
Nie, proszę pana, to pan mi wchodzi bez przerwy w kadr.
Tak.
Oczywiście.
Aha, no.
I muszę filmować pana tyły.
Tyły, aha. No to tak. No to nawzajem sobie filmujemy tyły. No, no to idziemy dalej. No, żeby nie przeszkadzać innym, którzy tutaj filmują i zdjęcia robią. No ja już się będę powoli oddalał i schodził z tej górki, ze wzgórza Zielonka. No i tak jak mówiliśmy przed chwilą, że filmujemy sobie tyły. No, jak szedłem do góry, to nie wydawało się, że to jest tak wysoko. A to jednak sporo tych schodów trzeba było pokonać, żeby wejść na to wzgórze. No już ostatnie schody i dochodzimy do skrzyżowania szlaków. No moi drodzy, stoimy przy tym drogowskazie i zastanawiamy się, w którą stronę iść. Ale decyzja padła. Lubin, Grodzisko, 400 metrów. I idziemy. No i tutaj chyba po raz kolejny wychodzimy z Wolińskiego Parku Narodowego. Szlak tutaj skręca w lewo. Po lewej stronie tam widzę cmentarz. Także gdzieś tutaj w okolicy już będzie to Grodzisko. Tak, tablica informująca o Wolińskim Parku Narodowym.
Moi drodzy, tutaj po prawej stronie jest taki teren ogrodzony, tam są jakieś patyczki powbijane. Nie wiem, czy to nie będzie jedno z miejsc pochówków, także być może, że już jesteśmy na terenie tego grodziska. A tutaj być może są kurhany. Niestety nie ma żadnego znaku, żadnej tablicy. Może tam gdzieś dalej coś będzie. Zobaczymy. W każdym razie tutaj po lewej stronie, tam na tym wzgórzu jest cmentarz. Krzyż widać drewniany. No i tutaj 300 metrów już pokonaliśmy ze wzgórza Zielonka. No i tam na drogowskazie pisało 400 metrów do tego punktu widokowego, a okazuje się, że stąd jest jeszcze 400 metrów. No ale no nic, idziemy. Tu mamy ogromny parking, ale to chyba w związku z cmentarzem, no oczywiście też z Parkiem Narodowym, no wiadomo, no ludzie też tutaj przyjeżdżają, to zostawiają samochody, tak jak myśmy zostawili z drugiej strony parku przy Turkusowym Jeziorze. No i podążają tutaj pięknymi ścieżkami, szlakami i zwiedzają. Jesteśmy w Lubinie. Tutaj przed nami kościół, ale również przy kościele stoi taka kolejka. I podejrzewam, że ta kolejka stąd jeździ do Międzyzdroi, bo taką samą kolejkę ostatnio widzieliśmy w Międzyzdrojach. Muszę zobaczyć, bo tu mi się tak wydaje, że są jakieś pozostałości tutaj grobów. Czy to nie będzie tutaj już grodzisko w Lubinie? Tak, to są pozostałości grobów. Tak, czyli to jest grodzisko. Grodzisko w Lubinie. No teraz chyba chodzę po jakimś grobie. No ale muszę patrzeć tu pod nogi, żeby sobie zębów nie wybić. No, tak wygląda aktualnie grodzisko. Tutaj patrzę, czy gdzieś nie ma jakichś tabliczek, no ale niestety tabliczki są pousuwane. No dość duży teren. Tutaj była jakaś tabliczka, chyba ze zdjęciem, no niestety też już nie ma.
No jedynie co, to już mnie komary zaczęły znowu atakować. Także będę musiał chyba wyjść. O, przyjechała druga kolejka. No szkoda, że nikt tutaj nie dba o to grodzisko takie zaniedbane. Szkoda, szkoda. Jeszcze tak tutaj przejdę tą alejką. No bo to się ciągnie tam, no kilkanaście metrów co najmniej jeszcze, ale tam już tak zarośnięte pokrzywy, że tam już nie będę wchodził. No to wracam z powrotem do drogi, do szlaku. No i dwie kolejki już stoją. A tutaj mamy kościół. Słońce świeci, także znowu jakość zdjęć taka nie będzie zbyt ciekawa. O, ale tam widzę chyba jest ten taras. Idziemy tam zobaczyć. Ulica Główna i tutaj przede mną jest ogromna lipa. No to ta lipa już jest naprawdę wiekowa. Tu jest popodpierana. Stanowi już niesamowity zabytek przyrodniczy. Niesamowite to jest. Tam są liny też łączące konary. No i kościół Matki Bożej Jasnogórskiej w Lubinie. Wejdźmy tutaj sobie pod kościół, zobaczmy z tej perspektywy, jak on wygląda. Może będzie otwarty. O, tam akurat ktoś kosi trawę, ale jaki zapach niesamowity. Na talerzu Radio Maryja, czy Telewizja Maryja, nie wiem, nieczytelne. Mamy taki piękny kamień, w którym gromadzi się woda. No, niestety zamknięte.
O, jakie tutaj ładne, stare drzwi. No, te drzwi to już latek sporo mają. Zobaczmy jeszcze tutaj to wejście. No już troszeczkę się oddaliłem od tego koszącego trawę. No tu podejrzewam, że jest wejście do zakrystii i są już nowe drzwi zrobione. Ładny krzyż. No i wieża kościelna. No to teraz idę na taras widokowy, żeby zobaczyć kolejne atrakcje w Lubinie.